Witam wszystkich. Dzisiaj do sprzedania Case International 955, 6 cylindrów bez turbiny, wolno ssący, chłodzony cieczą, bardzo fajny ciągnik mechaniczny po naprawdę dużym odświeżeniu u nas. Mam na myśli całą instalację elektryczną, całe wnętrze podsufitka, oleje i tak dalej, i tak dalej. Po prostu jest ciągnik no w 100% gotowy do pracy. Pasek od koła pasowego do alternatora, wszystko to jest nowe. Silnik bardzo ładnie pracuje i też fajnie wygląda z zewnątrz, jak i w środku. Można sobie zobaczyć, cała góra podsufitka, same wajchy, wszystko mechaniczne, ale o tym zaraz. Więc tak, case'ik został u nas przelakierowany. Lakier był stary, wypołowiały, mam gdzieś zdjęcia dla zainteresowanych. Z przodu opony, no takie 30-40% z tyłu, bardzo ładne, około 80%. Tutaj z tyłu trochę przerobiliśmy mu zaczepy, ponieważ był jeden zaczep główny tutaj przy śrubie i był problem taki, że gdyby ktoś chciał sobie podpiąć coś u góry, no to ten zaczep trzeba by było odciągać. I teraz jest to zrobione tak, że zaczep jest nowy, uspawany na sworzniach i teraz te sworznie przekładamy sobie tylko na dół, jeśli chcemy, możemy jednocześnie zaczep mieć, możemy mieć coś podpięte u góry i tak samo na dole, dorobione sworznie, kule i tutaj zaczep na przykład na rozrzutnik i wałek, który się zaraz skręci, jest załączony, możemy mieć jednocześnie coś podpięte i podłączony wałek. Wałki są dwa, dla tych co nie wiedzą, dwie różne prędkości, podpinamy zależnie tutaj gdzie chcemy. Więc tak, to ciągnik jest bardzo fajnie odrestaurowany, nowy świeży lakier, instalacja elektryczna to jest to, o czym mówiłem, ale nie tylko. Przewód hydrauliczny, jeśli jakiś był stary, sparciały, też wymieniony. Wszystko jest w fajnych peszelkach, bardzo estetycznie to wygląda. Proszę sobie zobaczyć, tutaj nie ma pajęczyny z kabli, tylko wszystko jest bardzo ładnie poprowadzone, tak jak należy. Instalacja elektryczna, światła, halogeny są u góry LEDowe, żeby to było jednak lepiej doświetlone. Po lewej stronie bloku to samo, kable do alternatora, nowa linka od gaszaka. Wszystko jest to nowe, wymienione i działa.
W środku tak samo, lampka, takie duperele, ale istotne. Nawiewy. Trzeba by spsikać, bo to nieużywane, ale nie chodziło, chodzi. Jest to odrestaurowane, naprawione. Po prostu ciągnik jest sprawny i gotowy do jazdy. Tutaj mamy ręczny, który trzyma, teraz go puszczę. Leci. Hamujemy sobie tu. Mamy trzy zakresy. Jest tak. Zając i dwa żółwie plus do tyłu. Czyli mamy w sumie trzy zakresy, cztery biegi. Tutaj jest wałek WOM. Jest teraz wyłączony, teraz jest za kołami. Podnośnik. Jest sterowanie podnośnika zarówno z tyłu, jak i z kabiny. Nie wiem, czy to widać, najwyżej wyjdę za chwilę do tyłu i to pokażę. Tutaj mamy sterowanie mechaniczne. Załóżmy, że sobie chcemy coś przypiąć. Może szerszy kadr. Zahaczamy sobie ząbka, idzie nam do góry. Teraz poszedł na dół, a teraz idzie do góry. Podnośnik mocny, nawet bardzo mocny. Proszę zobaczcie, tutaj są takie oryginalne tregry. Ja tu mówię tregry, no ale to tak wychodziło w oryginale, bo już nie jednego takiego case'a widziałem. Wszędzie jest to samo. Ramię regulowane, zaczep regulowany, to jest to, o czym mówiłem. Dwa wyjścia hydrauliczne. No prostota, przemawia tutaj prostota. Puścimy go sobie na dół teraz. No idzie nam ładnie na dół. Przejedziemy się kawałek maszynką. Czyli tak, wrzucamy sobie zająca, ręczny na dół, dwójeczkę i ruszamy. Obrotomierz 9600 godzin. Wszystko to działa. No dźwięk tego ciągnika, tych starych silników Case'a, to jest coś zajebistego. I lecimy. Ciągnik widać, nie kopci w słońcu. Mam nadzieję, że to widać. Mam drzwi uchylone, bo jest trochę gorąco. Tak samo jest uchylona boczna szyba, więc będzie to troszeczkę głośniej. Chociaż wiadomo, że w tamtych latach nikt na wygłuszeniu i komforcie się nie skupiał. To miało być wszystko proste, na lata miało działać. I tyle. Ale tak samo proszę zobaczyć, jak wyglądają tutaj te plastiki. Miniemy zaraz to auto, ja wam pokażę.
No i tak. Te plastiki, zobaczcie, jakie to jest. To jest jak w starych samochodach, tych robionych solidnie. To nie jest z byle gównolitu, mówiąc kolokwialnie, tylko to jest wszystko takie solidne. Tak samo wajchy, fajnie na sprężynach wszystko to chodzi. Więc tak, zrobione jest teraz, że światła pozycyjne zapalają się ze stacyjki. Tutaj mamy długie, tutaj są halogeny przód, halogeny tył. Wszystko jest podłączone pod oryginalny zegar, kieruneczki, lewy, prawy, gniazdo tak samo nowe, przewody do gniazda, do przyczep. Wszystko jest to porobione. Dobra, lecimy do góry. Samo to, jak te biegi wchodzą, słuchajcie, to się wszystko dzieje palcem, nie trzeba używać w ogóle siły. W tamtych latach naprawdę wydaje mi się, że to wszystko było takie robione bardziej doprecyzowane. No teraz proszę zobaczcie, jak te biegi wchodzą. I ja tu nie używam w ogóle siły. Tam były zakresy, tutaj mamy biegi. 1, 2, 3, 4. Biegi nie giną. No wszystko to jest naprawdę, naprawdę fajnie porobione. Ciągnik chętny do pracy, delikatna górka i czwóra i lecimy. Ciągnik jedzie teraz jakieś 25 na godzinę, jego VMAX to 30, no ale nie będziemy go tak gazować. Typowa maszyna mechaniczna dla ludzi, którzy szukają prostoty. Z częściami nie było problemów, jeśli coś nam było potrzebne, pobliski sklep lub ewentualnie Allegro, jeśli nie mieli na miejscu. Wszystko bez problemu dostępne, z zamiennika. Niektóre części po prostu nie były na miejscu, więc stąd wiem, że na internecie, robiąc szybki przegląd dla osób, które myślą, że będzie problem z częściami, no to takiego problemu nie ma. Troszkę za daleko pojechałem. Dobra, zaciągamy ręczny.
Tak się maszynka prezentuje. Fajnie to wygląda, odświeżone, cieszy oko, naprawdę. Plus jak jest to wszystko porobione, cała ta instalacja elektryczna, czy tam przewody hydrauliczne, które wymagały wymiany. No naprawdę ciągnik jest taki gotowy do pracy i długo, długo jeszcze kogoś posłuży, taki przygotowany. Dla osób zainteresowanych zapraszam do kontaktu do Lędzin na jazdę próbną. Dzięki za obejrzenie tego filmu, pozdrawiam, cześć.